GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Basia Gołębiowska, TV Reklama, ze mną Dawid Piątkowski, witam.
Witam serdecznie.
Dałeś się poznać szerszej publiczności z TikToka. Jak oceniasz tą platformę?
No Mistrzostwo Świata, pierwsza platforma, która otworzyła się na to, żeby doceniać twórców, którzy mają ciekawe treści. Także cieszę się, że w tą stronę poszedł świat, bo było dużo trudniej przed erą TikToka, żeby się wybić i żeby nas ludzie mogli poznać.
No właśnie, twój filmik Rzuć szkołę, weź kup bliźniaka, tak?
No, rzuć szkołę, weź kredyt i zbuduj bliźniaka, no to był duży viral, bo 3 miesiące internet huczał. No i za sprawą tego stałem się bardzo mocno rozpoznawalny, no. Także zawdzięczam TikTokowi naprawdę dużą, dużą skalę.
No, a masz jakieś rady, jak wybić się na TikToku?
Najpiękniejszą radą, jaką słyszałem i podpisuję się pod nią, to to, żeby wzbudzać emocje. I teraz jakie to będą emocje, większego znaczenia nie ma, ale trzeba wzbudzać w ludziach emocje. To jest uniwersalna rada na to, że jak mamy ten filmik, który będzie trwał minutę, od początku do końca cały czas wzbudzać w człowieku emocje. I to jest cały sekret.
Czyli kontrowersja.
Nie zawsze to musi być kontrowersja, ale na pewno to muszą być emocje, nie? Czyli nawet jak ktoś płacze i opowiada z czymś, bo coś się wydarzyło w jego życiu, to nie jest kontrowersja. Także po prostu wzbudzać emocje.
A czy ty uważasz, że dobrze radzisz ludziom, by nie studiowali?
Patrząc przez moje doświadczenie, tak. <laughs> Czyli wiesz, mamy obostrzone prawem kilka zawodów, że się nie da, jeżeli ktoś chce akurat być prawnikiem czy lekarzem, czy tam może jeszcze się znajdzie kilka profesji, ale poza tym podpisuję się pod tym w 100%, bo wiedzę z 5 dobrych książek jest więcej praktycznej wiedzy jak z lat studiów. Także to powie każdy praktyk, który osiągnął sukces w biznesie, że niestety, ale dużo łatwiej pozyskać tą wiedzę ze szkoleń, książek niż na studiach.
Racja. Słyszałam, że robisz loterię. Widziałam to na TikToku. Czy ty zainspirowałeś się od Buddy tym pomysłem, by oddać samochód?
Tak, to jest nawet nie tylko od niego, bo już sporo mocnych zawodników w sieci rozdaje samochody, ale to nie jest loteria, bo loteria jest pod tymi wymogami, że to nie jest tak, żeby zrobić loterię. Ja robię rozdanie, czyli robię konkurs. Czyli jak ktoś odpowie, to nie wiem, wbijcie sobie na moje social media, znajdziecie. Wykona jakieś zadanie, to może wygrać, ale to nie jest na zasadzie, że to jest losowane, tylko to będzie bardziej rozdane.
Czyli ty nie przewidujesz jakiegoś realnego zarobku z tego konkursu?
Nie, bo to jest bardziej tak przy okazji, nie? No bo Budda to auta za kilka milionów rozdaje, a ja daję autko Mercedesa A-klasy, która po prostu mi stała i mówię, a na święta, jak ktoś kupuje moje książki, to przy okazji taki mały konkursik i niech ktoś sobie wygra, nie? Także tak na luźno to jest, nie? Nie zrobiłem tego z pompą, nie zrobiłem wielkiego marketingu, to jest tak na luźno.
Jasne. A jak oceniasz działania Buddy w internecie?
No geniusz. Geniusz i nie wiem, czy bym mu to wszystko przypisywał, bo nie znam osobiście, albo ma naprawdę świetnych, świetnych doradców, z którymi współpracował, bo No robi to na takim poziomie, że fajnie jest mieć takich Polaków, którzy pokazują nam, do czego dążyć, nie? Także wielki szacun i no niech cały czas tak rozwala system, bo domyślam się, że teraz okej, są auta, ale za niedługo z czymś nowym fajnym wyskoczy.
A w co ty inwestujesz obecnie?
Obecnie inwestuję w dobre biznesy, w relacje. To jest bardzo ciekawe, że jak ja mam zasięgi dosyć duże, jestem rozpoznawalny i osiągnąłem swoje sukcesy biznesowe, to dzisiaj ja tak naprawdę inwestuję w relacje z ludźmi. Czyli jeżeli ktoś ma na przykład jakiś dobry produkt, nie wiem, finansowy, ubezpieczeniowy, kredytowy, ja jestem w stanie bardzo łatwo skalować te biznesy dzięki temu, że wnoszę na przykład rekrutację, zarządzanie, zasięgi, marketing i nagle się okazuje, że mała firemka, która dobrze, prężnie sobie zarabiała, ale mała, może stać się niemalże korporacją. I teraz to, co ja na chwilę obecną, jakby taką, gdzie ja inwestuję czas, swoją uwagę, jest właśnie włączenie ludzi, łączenie biznesów.
A na co ty wydajesz pieniądze? Samochody, motocykle, wycieczki, podróże?
No wszystko, no jeżeli mnie <laughs> zaczniesz obserwować, to będziesz wiedziała, że właśnie to. Ale teraz bardziej inwestuję w te relacje. To jest jakby najpiękniejsza rzecz, którą ja zrozumiałem, że łącząc się, jesteśmy w stanie przyspieszać sukces o lata, lata, o dziesiątki lat. I ja już doświadczyłem jakby podróży dookoła świata, gdzieś tam 70 chyba kilka krajów odwiedziłem, zabawki wszystkie jakie chciałem miałem, dom marzeń jest. Teraz gram w grę zwaną biznes z fajnymi ludźmi i to jest jakby największa taka podjara dla mnie.
A dużo ludzi w internecie pisze, że takie komentarze, że jesteś pozerem. Jak ty się odniesiesz do tego?
Najfajniej się chyba jest odnieść, bo pozer, czy ja dobrze rozumiem, że to jest ktoś, kto udaje, że ma, a nie ma? To chyba pit jest tego najlepszym tym. Zapraszam was na stronę pro.dawidpiątkowski.com, tam są moje pity powklejane. I ja jakby nie mam nic do ukrycia, nie? Także tyle, ile zarabiam, jest na picie. <laughs>
A ile zarabiasz rocznie?
W tym roku będzie rekord. Tak myślę, że między 5 a 6 milionów dochodu jest realne. Dochodu, czyli nie przychodów, tak jak tam różni ludzie opowiadają. A zeszłe lata, no to tak 4, 2, 2, 1. Także cały czas wzrastam.
A z czego masz największe zyski?
Ze wszystkiego po trochu, czyli jakby część to są deweloperka, część to są szkolenia, książki, część to jest branża OZE i część to jest branża teraz finansów. Także jest to tak w miarę porówno poukładane.
A co sądzisz o rynku nieruchomości właśnie w 2023 roku?
Tak był, tak i będzie i tak się dobrze ma, nie? Czyli są jakieś tam mniejsze wzloty i upadki jakby rynku nieruchomości, ale to tendencja jest cały czas do góry. Czyli jeżeli ktoś by chciał wybudować bliźniaka do stanu surowego zamkniętego, to polecam, bo na takim ruchu, jak się nie popełni jakichś takich kardynalnych błędów, każdy jest w stanie sobie dorobić stówkę na boku, robiąc taki mały projekcik. I to można sfinansować kredytem, pożyczyć od rodziny, no na różne sposoby można inwestora znaleźć, nie trzeba nawet swoich pieniędzy wkładać. Także to jest dość ciekawe, że ludzie się boją na przykład takiego czegoś jak deweloperka, A zobaczmy dookoła siebie, ile ludzi pobudowało sobie domów. To nie jest jakaś wielka filozofia, żeby w ten rynek wejść. A najśmieszniejsze jest to, że jeszcze można pozyskać pieniądze z rynku, znaleźć inwestora. Nie trzeba mieć swoich pieniędzy, a można w tą branżę wchodzić. Także fajny biznes, prosty biznes i polecam.
A czy ten kredyt 2% spowodował wzrost cen mieszkań na rynku?
Tak, już ceny są wyższe, no bo to jest naturalne, że jest więcej chętnych, ale dla mnie jakby to nic nie zmienia. Tyle fajnie, że jest trochę więcej chętnych na te mieszkania. Także to cieszy.
Mhm. A o kryptowalutach co sądzisz?
Odradzam, nie polecam, bo to jest troszeczkę tak, jakbyśmy polecali grę hazardową. Wiemy, ile kryptowalut poupadało, ludzie potracili swoje całe majątki i nigdy w życiu bym nikomu nie doradził jakichkolwiek kryptowalut. I teraz tutaj takie uwaga, bo bardzo dużo, teraz to jest niesamowite, ilu influencerów ma jakby kopiowane konta i z tych kont są proponowane właśnie kryptowaluty. Uważajcie, nie dawajcie się nabierać. Przynajmniej, a na pewno nie ja, ale ani moi znajomi nie wysyłamy nigdy prywatnie wiadomości.
Czyli to są fejkowe konta.
Tak, fejkowe konta, bardzo dużo ich jest i nigdy się nie dajcie nabrać, że Dawid Piątkowski do was napisze i poprosi was, żebyście zainwestowali w kryptowaluty. Nigdy nie, na pewno nie.
Mhm.
<laughs> I uwaga.
Chociaż niektórzy zarobili na tym miliony.
Statystyka, sobie spójrzmy jakby, nie? Czyli jakbyśmy tak to prześwietlili, ile było projektów, na którym wszyscy stracili, to była ich masa cała. Te wszystkie tokeny, tokenizowane różne rzeczy, też tam ludzie potracili ogromne pieniądze. I teraz nie możemy patrzeć na jedną, dwie czy trzy osoby, którym wyszło, bo setki tysięcy, miliony ludzi straciło. I pamiętajmy, że ci ludzie, którzy mają duże zasięgi i szczycą się tym, że im tam wyszło w krypto, oni głównie zarabiają na szkoleniach. I to trzeba jakby dobrze zrozumieć, nie? Że no nie polecam, odradzam. Są dużo prostsze, łatwiejsze, przyjemniejsze, fajniejsze biznesy niż liczyć na to, że się wzbogacisz na krypto.
A czy ty mógłbyś powiedzieć, na jakiej inwestycji straciłeś najwięcej?
Na pożyczaniu ludziom pieniędzy, przyjaciołom, nie? To jest jakby inwestycja, można byłoby rzec w przyjaźń, czy w pomoc bliskim, na tym najwięcej w swoim życiu straciłem.
Okej, czyli pożycz przyjacielowi pieniądze, stracisz przyjaciela i pieniądze.
No ja jestem taki, że się nie obrażam, <laughs> ale musiałem połknąć taką gorzką kawkę, no. <laughs>
<laughs> To dobrze od ciebie pożyczać. <laughs>
No uczę się nie dawać, nie? Bo to nie jest zbyt mądre. Bo dzisiaj w ogóle znam tyle sposobów na pozyskiwanie kapitału w mądrzejszy sposób, że to nie jest konieczne tak na dobrą sprawę, żeby pożyczać pieniądze. Bardzo często ludzie otwierają nowe firmy i mówią, kurczę, potrzebuję 150 tysięcy na marketing.
Znajdź influencera, podziel się z nim, wpuść go do spółki, niech on da swoją wartość, ty masz swoją wartość i okazuje się, że za darmo można coś zrobić. Ale trzeba się podzielić tym tortem, z którego chcesz zarabiać. Także łączenie ludzi okazuje się, że to jest niesamowite. Jak kiedyś robiąc małe biznesy inwestowałem bardzo dużo, ryzykowałem bardzo. Dzisiaj robię biznesy 20, 30, 100 razy większe, nie ryzykuję w ogóle kapitałem, bo łączę ludzi właśnie. Także mega, mega dobry tip.
Też bardzo mocno skupiasz się na energii odnawialnej. Twoim zdaniem to jest warto w to inwestować?
Warto, wiesz, nasi handlowcy, to jest niesamowite. To jest taka branża, jesteś handlowcem, masz bardzo dużą prowizję od sprzedanej, czy to fotowoltaiki, pompy ciepła, czy od całej termomodernizacji domu. Są bardzo duże prowizje. Ludzie przychodzą i potrafią zarabiać kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy w ciągu pierwszego miesiąca. Także to jest ogólnie polecane dla handlowców jako branża. Jest ona trudna, no bo trzeba mieć kontakt z ludźmi, trzeba być przebojowym, nikt nie stoi nad tobą, nie krzyczy. Musisz mieć tą samodyscyplinę, ale jak masz ten gen, że nie odpuszczasz i chcesz cisnąć, to to jest świetna branża zarówno od strony, żeby być handlowcem, dyrektorem, no a już w ogóle owocna, jak jesteś jej szefem.
A śledzisz a propos firmę, działalność Wojtka Goli i jego firmę?
Tą z warzywozem, tak? <laughs> Jest legendą, także <laughs> pozdrawiam Wojtka.
Dokładnie.
Byliśmy na Speed Gamesie, także mieliśmy się okazję poznać. Nie obserwuję jakoś bardzo, ale co czasem coś tam śmiesznego powie, to <laughs> tak, jestem na bieżąco.
Okej, jest to dla ciebie konkurencja?
Nie, nie ma konkurencji. Rynek jest tak duży, że słowo konkurencja jest bez sensu. Nie, nie, nie ma. Jest za dużo dachów, za mało firm, <laughs> żeby to obsłużyć. Nie?
Zgadza się. No dobrze, bardzo dziękuję ci za wywiad. No i wszystkie pytania.
Bardzo mi miło. Dziękuję za zaproszenie. <laughs>